Dzień dobry. Nazywam się Beata Nowicka-Misiewicz i pomagam kobietom odzyskać poczucie kontroli nad apetytem i spokój w temacie jedzenia. I dzisiaj chcę poruszyć bardzo ważny temat, temat, który jest często poszukiwany w wyszukiwarkach, czy na YouTubie, czy właśnie w Google'ach. W ten sposób też kobiety trafiają do mnie, ponieważ ja już taki artykuł posiadam na swoim blogu, ale teraz chciałam go przygotować w formie nagrania, czyli co zrobić, żeby nie objadać się wieczorami. To jest wielki problem, dotyczy ogromnej ilości osób, oczywiście nie tylko kobiet, ale też mężczyzn, ale kobiety głównie są moimi odbiorcami, w związku z tym będę zwracała się w formie żeńskiej. To są różne przyczyny. Ja myślę, że w ogóle trzeba zacząć um, od takiej przyczyny jak złe nawyki żywieniowe. Złe nawyki żywieniowe, które powodują, że tworzy się takie błędne koło. Na czym to polega? No bardzo często śpieszymy się. Rano, szybko, kawa, może papieros, nie ma czasu zjeść śniadania, nie ma czasu zrobić sobie drugiego śniadania, w pracy coś się byle jakiego zje, no i później jest ten obiad, najważniejszy posiłek. I człowiek wraca taki zabiegany do domu i albo przygotowuje ten obiad, albo ma podany, siada i zaczyna jeść. I przez to, że przez cały dzień był taki głodny, to ten głód jest taki duży i niepohamowany, bardzo dużo się je. W momencie, kiedy się zje dużo, to przekracza się tak zwany próg sytości. Próg sytości to jest taka granica, po której nie istnieją inne granice. To znaczy, jeśli przekroczę ten próg, to mimo tego, że jestem osobą najedzoną, a nawet przejedzoną, to mam ochotę jeść więcej. Jeszcze i zaczynam tak chodzić, myszkować, szukać, podjadać, a to owoc, a to słodycz, a to jakaś kanapeczka, tak? I to sprawia, że w zasadzie od tego późnego popołudnia trwa posiłek, tak? I je się cały czas. W, I w momencie, kiedy jesz duży obiad, potem jesz cały czas, potem sobie myślisz, no jeszcze trzeba zjeść kolację, to co się dzieje? Idziesz spać najedzona, najedzony, rano wstajesz i nie jesteś głodny, więc znowu szybko jakaś tylko kawa, może papieros i biegiem. I ten schemat się nakręca i schemat się powtarza. I to jedzenie po południu, jedzenie wieczorem na noc sprawia, że odkładają się kilogramy. I no, tworzy się takie błędne koło. Żeby przerwać to błędne koło, no to trzeba się na chwilkę zastanowić, zobaczyć, o co chodzi i zdecydować się na zmianę nawyków. Nawet nie co jeść, ale jak jeść. O to chodzi, żeby jeść regularnie, żeby pamiętać o śniadaniach. Różne mogą być te śniadania, ale to przepraktykować. Ja to wiem, jakby obserwując innych, jak to działa, czy słysząc różne opowieści, że czasem wystarczy ta jedna zmiana, że znajduję rano czas, wstaję wcześniej, jem śniadanie. Szukam dobrego śniadania dla mnie. Dla jednego to będą kanapki, dla kogoś śniadanie zawsze dla ciepło, dla kogoś jakiś um, shake czy smoothie, koktajl zielony. No, różne są do tego podejścia. Musimy znaleźć taki sposób dla siebie, ale jemy śniadanie, przygotowujemy też posiłek do pracy, zabieramy ze sobą i już jest inaczej, jeśli jemy jedno śniadanie, drugie śniadanie, czasami trzecie śniadanie, bo no, można powiedzieć lunch, ale coś takiego polskiego, jakieś, jakieś, jakieś trzecie śniadanie, powiedzmy jeszcze w pracy. Wracamy do domu, nie czujemy tego silnego głodu. Możemy zaspokoić swój głód zdecydowanie mniejszą ilością jedzenia, skończyć jedzenie szybciej, nie przekroczymy progu sytości, w związku z tym mamy jakąś przerwę w tym jedzeniu, nie czujemy się ociężali, nie podjadamy, prawda? Zrobimy się znowu głodni, jemy jakąś kolację, kolacja jest mniejsza, kładziemy się spać nie, nie tacy przejedzeni, wstajemy rano i mamy ochotę na śniadanie, bo w nocy zdążyliśmy zgłodnieć. Więc je, jedna z odpowiedzi to jest po prostu zmienić nawyki żywieniowe. Jest też tak w, w tej opowieści, że kiedy wracamy właśnie z tej pracy, ze szkoły, powiedzmy, myślę, że w mniejszym stopniu to dotyczy, dotyczy dzieci, ale też dotyczy, bo dzieci nas obserwują, patrzą, jak to jest u nas, ale dobrze, wracamy sobie z pracy, jemy i jest jeszcze tak, że jeśli jemy szczególnie produkty mączne, zawierające cukier, to blokujemy w sobie taką substancję jak leptyna. Leptyna, jeśli jest zablokowana, to nie daje sygnału sytości. Ona, ta zablokowana leptyna raczej sprawia, że mózg otrzymuje taki sygnał, jeszcze nie jesteś najedzony, jeszcze musisz jeść, w ogóle nie wysilaj się teraz, połóż się na kanapie i sobie odpocznij. I to jest też odpowiedź na to pytanie, dlaczego jeśli wracam z pracy, pojem sobie, to mnie się nic nie chce. Jak jeszcze wracałam, to miałam ochotę, a pójdę na spacer, na rower, na siłownię, pobiegam, poplewię w ogródku, czy pójdę na siłownię, a potem jem, przejadam się i już mi się nic nie chce, już tylko bym sobie tam leżała pod kocykiem, czy po prostu pokrzątała się po domu i myślę tylko o tym jedzeniu, tak? Więc tutaj też e, znowu od tej strony wchodzi taki mechanizm. I znowu odpowiedzią jest poprawienie tych nawyków, ale też y, zwrócenie uwagi na to, co jemy, nie tylko właśnie, żeby się nie opychać węglowodanami, ale żeby to były rzeczy, które dają nam energię, ale nas nie zamulają, takie, które się dłużej trawią, gdzie nie ma nagłego wyrzutu glukozy, nie ma też nagłego wyrzutu insuliny i, i dzięki czemu ta leptyna nie jest y, blokowana. I w ten sposób tylko poprzez zmianę nawyków żywieniowych można już sobie to jedzenie wyregulować. Natomiast dalszy krok, dalsze sytuacje są takie, że może się zdarzyć tak, że rzeczywiście mamy taki nieuporządkowany sposób jedzenia, jemy dużo po przyjściu z pracy, ale dodatkowo mamy jakieś stresy, problemy. Stresy w pracy, Na przykład to jest praca, nie wiem, trudna, której nie lubimy, gdzieś tam, nie wiem, nie czujemy się może docenieni, jest stresująca. I dzieje się coś takiego, że wracamy sobie do domu i sobie myślimy, a to ja teraz zasłużyłam, należy mi się nagroda, pocieszenie. Ja pamiętam, jak jeździłam do szkoły pociągiem i kiedy wracaliśmy po szkole do domu, wsiadaliśmy do pociągu i taki widok kobiet bardzo często. Wsiada do pociągu i je frytki albo je ciastko za-, kupione w ciastkarni. I ona wraca po pracy, zanim wejdzie w drugą pracę w domu, siada i w tym pociągu nieraz zatłoczonym czy śmierdzącym nawet je teraz, bo to jest ten moment relaksu, moment dogodzenia sobie, moment przyjemności. I taką rolę też pełni jedzenie. Robię to jedzenie, dogadzam sobie, potem jeszcze robię sobie kawę, do kawy. Nie ja, ja mówię tak, nie ja, ja tak nie mam, nie mam takich nawyków, nie mam takich zwyczajów, tak? Także to nie o mnie jest. Więc ja, w sensie ta kobieta, która ma problem z tym zajadaniem i jedzeniem wieczorami, więc siadam sobie, robię sobie tą kawę, tą czekoladę, biorę ten kawałek ciasta i przyjemność, tak? Albo przed telewizorem, paczka chipsów, e, jakiś fast food, to teraz się nagradzamy. Teraz sprawiamy sobie przyjemność. Zasłużyliśmy, ja, ty, mój partner, tak? I e, to jedzenie wieczorne jest wyrazem takiego dbania o siebie, no ale niezbyt dobrym wyrazem, bo z tego są kłopoty. Albo to będzie jakieś kłopoty, wiecie, z, z trawieniem, no bo nie dajemy odpocząć naszemu ciału. To będą te dodatkowe kilogramy, które męczą po prostu i przybierają po drodze coraz więcej i nie można schudnąć, bo wchodzi ten nawyk jedzenia wieczorem. To jest często jedzenie przed telewizorem. To jest, kobiety, które znam, też mówią w ten sposób. To jest mój moment. Oni już idą spać. Ja mam większość rzeczy zrobionych i ja siadam, to włączam sobie coś i jem, i odpoczywam. To jest mój moment. I masz prawo odpocząć, masz prawo zaopiekować się, sprawić sobie przyjemność, ale to nie musi być jedzenie. Więc tu możesz to przełamać. Możesz sobie nawet obejrzeć ten, ten telewizor, ale weź sobie wodę do picia. Albo aromatyczną zieloną herbatę. Albo po prostu weź sobie robótki jakieś ręczne, zrób sobie coś, maluj kolorowankę re- relaksacyjną. Chodzi o to, żeby zmienić nawyk, żeby zamiast tego nawyku związanego z jedzeniem zaopiekować się sobą w inny sposób, odpocząć w inny sposób, nagrodzić się w inny sposób. Maseczką, um, balsamem do ciała, masażem. Poproś o masaż bliską Ci osobę.
Wyjdź gdzieś może wieczorem. Jak się nie przejesz po obiedzie, to będziesz miała siłę wyjść wieczorem. Więc tu musimy zmienić ten nawyk i ten mechanizm innego nagradzania, innego pocieszania, innego relaksowania. Inna sytuacja to jest też stres. Znowu stres nagromadzony w ciągu dnia i e, rozładowywanie tego stresu jedzeniem. Zobaczcie, jak wracam, jestem e, naładowana różnymi emocjami, stresem, czasem poczuciem niesprawiedliwości, złości nie, niewyrażonej. Siadam, zaczynam jeść. I jeżeli jem takie różne rzeczy ciężkie, bo wiecie, takie rzeczy jak nabiał, cukier, mąka, one nas zamulają. One sprawiają, że ja się wyciszam, uspokajam, ale tak zamulam, zamulam. Więc redukuję stres tak naprawdę. Czynność jedzenia redukuje stres. Chodzenie do lodówki, do barku, poruszanie się po domu redukuje stres. Gryzienie rzeczy twardych, gryzienie rzeczy, jedzenie rzeczy miękkich, takie rozpływanie się. Czyli znowu, mam różne sytuacje w życiu, ale wybieram metodę na radzenie sobie z tymi emocjami, z tym stresem przy pomocy jedzenia. Dlatego jem całe popołudnie i cały wieczór, a może i w nocy się obudzę i muszę, i muszę coś jeść. I znowu odpowiedzią jest znaleźć inne metody na odstresowanie, na wyrażanie złości. Dlatego ja też mówię o w trzech filarach radzenia sobie z zajadaniem emocji i stresu, bo to jest z tym powiązane. Asertywność. Jeśli Ty się nauczysz asertywności w ciągu dnia będziesz reagować na różne sytuacje, stawiać granice, prosić, odmawiać, bronić siebie, to będzie mniej tych napięć narastało i nie będzie trzeba ich zajadać. Więc znowu trzeba szukać konstruktywnych metod radzenia sobie ze stresem, z nieprzyjemnymi emocjami, żeby nie robić tego wieczorami i w weekendy przy pomocy jedzenia. Czasem jest tak też, że je, zajada się pustkę, zajada się nudę, a dlatego, że ta pustka, jakby bardziej ją odczuwamy wtedy, kiedy jesteśmy sami, kiedy jesteśmy w pracy, jesteśmy zajęci, jak mamy jeszcze jakieś dodatkowe obowiązki, sprzątanie i tak dalej. Ale kiedy siadamy sami sobie gdzieś tam wieczorem czy w weekendy, zaczynamy zajadać, bo czujemy wzrost jakiegoś napięcia, coś się z nami dzieje i pchamy to jedzenie, żeby wypełnić, żeby to, żeby to coś, co odczuwamy w środku tak nieprzyjemnie, żeby zapchać, tylko że się nie da, bo zwykle to jest pustka emocjonalna. Ja tu nie będę dużo mówiła, bo mam na ten temat osobne nagranie. To może być pustka emocjonalna, próbujemy jedzeniem zapełnić braki emocjonalne, ale się nie da, bo to są dwa osobne pojemniki. Pojemnik na jedzenie i pojemnik na, um, takie, na, na miłość i inne emocje. To są dwie różne rzeczy i pakując jedzenie nie zapełnimy tego drugiego pojemnika.
Więc to się nie da, trzeba to odkryć, zobaczyć, o co chodzi. Czasem nie mamy takiego czegoś, co lubimy robić, tak? Zainteresowań, hobby, sensownego zainteresowania. Jeśli to znajdziemy, to nie będziemy musieli tego zajadać. Czasem jest tak, że jeśli robię coś ważnego, sensownego, pomagam innym ludziom, dzielę się czymś, wspieram innych, tworzę, to jeśli będę to robiła tylko raz na jakiś czas, to to sprawi we mnie, da mi to tyle spokoju, na tyle zaspokoi moje potrzeby, że w pozostałe wieczory będę mogła po prostu się nudzić, leżeć przed telewizorem i nie będę potrzebowała zajadać. Tylko że ja muszę to w sobie odkryć i odnaleźć. Mówię, mam na ten temat osobne nagranie. Jest też tak, że my po prostu też w ciągu dnia nie dbamy o siebie. W ciągu dnia jesteśmy wiele razy narażeni na różnego rodzaju sytuacje, które wykorzystują nasz magazyn, że tak powiem, silnej woli. Też mam osobne nagranie na ten temat, więc ono tam gdzieś w pobliżu się znajdzie tego nagrania, więc poszukajcie linków, więc tylko zasygnalizuję, że my w, ca- w ciągu całego dnia wykorzystujemy naszą silną wolę w momentach, kiedy podejmujemy decyzje jedzeniowe, czy zjeść to, czy tamto, ale również wtedy, kiedy rozwiązujemy zadania, kiedy radzimy sobie z emocjami, kiedy mamy siebie w jakiś sposób zaprezentować. Cały dzień wydatkujemy, wydatkujemy. I jeśli nie dbamy w ciągu dnia, żeby się na nowo załadować, żeby odpocząć, wziąć kilka oddechów, zrelaksować się, uśmiechnąć, spojrzeć przez okno, ja tak teraz tu patrzę przez okno, to się po prostu rozładowujemy. Totalnie. Potem wracamy do domu i na co spojrzymy, do, leży do jedzenia, to po prostu wpychamy do siebie, bo nie mamy już silnej woli, jest jej zero. Tak? W nocy ona się tam gdzieś regeneruje, odpoczywamy, ale jeśli ciągle będziemy siebie nadwyrężać, nie będziemy odpoczywać, nie będziemy dbać o siebie, no to niestety nie będziemy mieć tej silnej woli. Jakby nie możemy się opierać na silnej woli, bo to tak nie działa. My, jakby punkt wyjścia do poradzenia sobie z tym, to jesteśmy my. My musimy się sobą zaopiekować. Musimy się zatrzymać, zobaczyć, co mi służy, co mi nie służy. Jak wygląda mój dzień? Czy ja w ciągu mojego dnia dbam o siebie na tyle, żeby jeść regularnie, żeby jeść rzeczy wartościowe? Czy ja w ciągu dnia um, dbam o to, żeby się uśmiechnąć, żeby się zatrzymać, żeby pooddychać, żeby spojrzeć przez okno, żeby porozmawiać czy napisać do kogoś, kto jest dla mnie ważny, kogo lubię. Czy mam um, w ciągu dnia potrafię zrezygnować z rzeczy, które mi się wydaje, że powinnam zrobić, ale tak naprawdę one nie są potrzebne. Ja je mogę zostawić na później, ale zamiast tego mogę, mogę po prostu o siebie zadbać i się sobą zająć. Czy ja w ciągu dnia potrafię zadbać o swoje granice, powiedzieć o tym, co mnie boli, Czy mam, czy mo-, czy mam czas, żeby zatrzymać się przy swoich emocjach, żeby również poradzić sobie ze stresem? Czy mam czas na to, żeby się poruszać, żeby wyprodukować endorfiny poprzez aktywność fizyczną? Nie taką, która jest nastawiona na schudnięcie, na spalanie, ale taką, która się opiera na radości, na poczuciu własnego ciała. Więc to nie jest tak, że jeśli z-, em, jesz dużo wieczorami, czy dużo w weekendy, to dostaniesz jakiś taki pstryk przepis, bo to jedzenie wieczorami czy, czy w weekendy jest tylko pewnym takim objawem i sygnałem, który Ci mówi: hej, zatrzymaj się. Po prostu to jest równia pochyła, to się nie skończy, jak się nie zatrzymasz i nie zastanowisz chwilkę nad sobą. Ty teraz musisz uznać, że Ty jesteś ważna i wartościowa e, i masz prawo o siebie zadbać i jeszcze potrzebujesz poszukać odpowiednich metod zadbania. Jedzenie przed telewizorem to nie jest y, najlepsza metoda na zadbanie o siebie. Jest całe mnóstwo innych. Oczywiście jedzenie może być przyjemnością, jedzenie może być sposobem zaopiekowania się sobą, ale może to jest tylko jedna z wielu metod, żeby to zrobić. Czasem wieczorem z bliską osobą można zjeść, nawet można rodzinnie zrobić sobie seans z chipsami raz na jakiś czas, ale nie codziennie. Raz na jakiś czas można wieczorem wyjść na kolację, raz na jakiś czas wieczorem można sobie zjeść pewnie kawał pysznego ciasta czy deser lodowy. Raz na jakiś czas, jako część życia, a jest ważne, żeby mieć inne, inne różne metody na to wszystko, o czym powiedziałam. Pewnie nie wyczerpałam tematu, ale chciałam Ci zasygnalizować, że z jednej strony to są pewne nawyki, przy których się trzeba zatrzymać i zacząć po prostu je od-, odkręcać, że tak powiem, i tworzyć pozytywne. Z drugiej strony z tymi nawykami w którymś momencie zaczynają wiązać się też nasze emocje i jedzenie zaczyna gdzieś tam powolutku, małymi kroczkami stawać się regulatorem emocji, stawać się sposobem na relaks, nudę, pocieszenie, nagrodzenie, zadbanie o siebie, ale w momencie, kiedy się tak stanie, to tracimy kontrolę, to czujemy bezsilność. To wkraczamy na taką drogę, która może nas zaprowadzić do kłopotów ze zdrowiem, z wagą i tak dalej. Więc jeśli teraz usłyszałaś to nagranie i ono coś w Tobie porusza i wiesz, że trafiam w sedno, po prostu zatrzymaj się, zastanów się, co możesz zrobić, żeby to przerwać. Bądź gdzieś tutaj ze mną, czy w grupie wsparcia na Facebooku, czy na YouTubie, czy na blogu. Ja mam bardzo dużo już informacji na ten temat. Kilka Ci tutaj podlinkuję, więc korzystaj i po prostu zacznij się też zastanawiać, co z tym zrobić. Oczywiście może Ci w tym pomóc specjalista. Bardziej myślę, że psychodietetyk niż dietetyk. Może terapeuta, nie wiem, historie są różne. Oglądając i słuchając tych różnych rzeczy u mnie możesz pewnie zacząć szukać i odnajdywać, która droga będzie najlepsza dla Ciebie, ale naprawdę to da się pokonać. Ja jestem też osobą, która miała problemy z jedzeniem całe popołudnia, wieczory, w zasadzie buzia mi się nie zamykała i przejadałam się i objadałam. I ja to pokonałam i to jest do pokonania, to jest do poukładania, tak? Tylko jakby kontekst tego jest o wiele szerszy. Mam nadzieję, że w tym nagraniu Cię przekonałam. Trzeba zadbać o siebie, zatrzymać się, zobaczyć, jaką rolę pełni to jedzenie wieczorne, popołudniowe i potem poszukać na to lepszych, konstruktywnych, zdrowych metod, które będą Cię wspierały, Ciebie i Twoje zdrowie. Dziękuję Ci bardzo za uwagę. Będzie mi bardzo miło, jeśli też podzielisz się refleksjami, jeśli zostaniesz ze mną na dłużej, jeśli zasubskrybujesz kanał, dołączysz na Facebooku, czy będziesz moją czytelniczką. Ja obiecuję, że będę przygotowywała jak najwięcej wartościowych treści, ale ten feedback od Ciebie, ta informacja zwrotna od Ciebie jest też dla mnie bardzo ważna. Dziękuję i do zobaczenia następnym razem. Pozdrawiam, pa!